Oj, oj, to będziemy może od razu kłaść na coś.
Właśnie on chyba to ma schowane specjalnie, że tego nie będzie wystawiać.
No tak.
Już ma pewnie kupca na to.
No piękne kotki. Śliczne.
Może to blisko na ziemi.
Tu mamy takie duo. A po ile kieliszki pan ma?
Miszka, po ile masz te kieliszki, te niebie... Co kupiłeś?
Tutaj, te kryształowe na przykład.
Po 60 zł.
Sztuka, nie?
Tak, a tutaj ma pan droższe.
To jeszcze tak jakbyśmy od razu tutaj te po ile?
Tak? To znaczy za te muszę dostać 450 zł.
Za wszystkie sześć.
Te wszystkie sześć, tak.
Mhm. A tutaj takie do szampana, do wina.
Proszę? 150. I 350 Murano, nie?
Ale to za sztukę, pani mówi, czy tu mówimy o komplecie?
Nie, nie, mówimy o kompletach. O kompletach.
Czy...
To, co ma, jest tutaj, nie? Tutaj jeżeli komplet to 150, 150, tu do whisky ma pan 120, nie?
Mhm.
Jedynie te są. Mówię 450 zł.
O, ta huta.
Aha, że mamy oglądać.
Ale średnia cena jaka za figurkę?
Od 120, 180, 60, zależy jaka, wielka.
No dobra.
150.
Oj, oj, to będziemy może od razu kłaść na coś.
Właśnie on chyba to ma schowane specjalnie, że tego nie będzie wystawiać.
No tak.
Już ma pewnie kupca na to.
No piękne kotki. Śliczne.
Może to blisko na ziemi będzie.
Tak.
To ma pan dla kogoś?
Proszę?
To odłożone dla kogoś?
Ja nie wiem, nie wiem.
Takie belki?
Nic o tym.
Nie, to są na sprzedaż pan.
Może nie.
Przepraszam na chwilkę,
No.
O.
otworzę drzwi. Dobra.
Pokażę od razu. Sygnaturkę.
A ja do pani muszę.
A, no.
Bardzo ładnie.
Edek, ładna rzecz.
Trzeba mnie po prostu trącić.
Misie, kotki.
Monitorem.
Tu wazonik.
Ja przepraszam.
Tak.
Mały kotek.
Teraz Krzysiek powiedział.
Też kotek piękny.
I jeszcze coś małe.
Teraz tak.
Wszystko.
Jakby.
Jaka jakość wykonania. Dokładność.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Piękne.
8 dych.
No śliczne.
Ale to my bierzemy.
Dobra. No to bierzecie.
I następny kotek, zegareczek.
Wyceniam.
Dobra, to aha.
No to już super.
Ile? 8 dych.
Już, ja tutaj oglądamy gebelki na razie.
3 dychy. To dobra. Oglądajcie Goebela.
O, jaki ładny.
Ten jest przepiękny.
Ten jest przepiękny, tak.
Naprawdę.
Tu sobie będziemy kłaść.
W słoneczku.
250.
Coś tu się jeszcze...
Czekaj, troszkę słońca.
Tak. Jeszcze koty. To coś idzie.
Ła.
80.
Same kotki.
I ostatnie.
Mega.
Super.
Wszystko jak nowe. I z sygnaturami jeszcze.
A ten jest w ogóle z wszystkim.
No. A tu mamy całe pudełeczko, tak.
O.
Razem z meczką, z ulotką.
Kotki. A i taki kotek. To nie będę go wyciągać, bo jest przywiązany.
Piękny. No, śliczne. To taki kotek, zaraz zapytamy. Jaka cena pana.
No to też jest fajne. Nie fajne, to jest
Mogę?
Proszę?
fajne też takie.
Taki kotek.
W pudełku?
Moment. O, to tak.
Pudełeczko.
60 zł.
O.
A takie.
To różne, 120, 80, zależy od wielkości i zależy kto ile bierze towaru.
Tak.
Jeszcze był taki duży był też, ale połamany.
I jak często przychodzi? Bo ja mam zniżki.
No.
Stałego klienta.
Super.
I co, pakować je z powrotem?
Jeszcze raz?
Spakować je z powrotem?
Tak.
Bardzo ładne. Zobaczymy, co to jest. O, Rosenthal. No.
Nie. Patrz, jakie ładne słoniki.
No nie wiem.
O. <laughs> Zapytamy pana, ile to cudo. Przepraszam, ile to duo? 80, tak? Okej.
Man und Weib.
Ładne.
Rozpatrywanie.
Śliczne. No. A karaweczki? Jak?
120 karawki są. Kryształowe wszystkie, nie?
Mhm. Tak, tak. No więc to jest... Nie wiadomo, co to jest.
Nie wiem, to nie będę podpowiadać.
Nie wiem, pójdź, przemyśl. Nie, przemyśl. No ten, a jak on się nazywa? Daniel nie. Damian. Ten tam wiesz.
Tego pokażemy.
Ten kolorowy wazon?
150.
Też ładny. A Rosenthal?
130.
O. Bardzo ładny.
Tak? O, no to trzeba było tego. Trzeba było się
Po ile perełki?
po 10 zł.
Fajne, takie można.
No. <laughs> A co pan tutaj mi tego?
A, bo pani ma poukładane wszystko, przepraszam. Bo to są wymiary, prawda?
To są różne rozmiary.
Tak. Co to jest?